Kosowo jest prawdopodobnie jednym z najbardziej kontrowersyjnych regionów w Europie. Chociaż ogłosiło niepodległość od Serbii w 2008 roku, rząd w Belgradzie nadal postrzega je jako część Serbii. Sytuacja jest również kontrowersyjna na arenie międzynarodowej. Podczas gdy wiele państw zachodnich, takich jak Niemcy, Francja i USA, uznaje niepodległość Kosowa, inne państwa, takie jak Rosja i Chiny, popierają Serbię. Ponieważ niepodległość jest kontrowersyjna na arenie międzynarodowej, rząd Kosowa zdecydował się na nowy sposób odłączenia się od Serbii, zjednoczenie z sąsiednią Albanią. Duża część ludności to etniczni Albańczycy, co oznacza, że Kosowo czuje silne pokrewieństwo kulturowe z Albanią. Ale Serbia oczywiście chce temu zapobiec za wszelką cenę. Jak więc prawdopodobne jest zjednoczenie tych dwóch państw w przyszłości, jak wyglądałoby takie wielkie albańskie państwo i czy faktyczne zjednoczenie mogłoby doprowadzić do wojny z Serbią? Wszystkie te pytania znajdziecie w dzisiejszym materiale wideo. Kolonizacja regionu przez plemiona albańskie sięga czasów Imperium Osmańskiego. Albańczycy przeszli na islam, co dało im uprzywilejowaną pozycję w Imperium Osmańskim. Umożliwiło im to rozprzestrzenienie się na obszarze znacznie większym niż dzisiejsza Albania. Jednak od około 1910 roku Imperium Osmańskie było skazane na upadek, a na Bałkanach wybuchło kilka wojen. Z jednej strony doprowadziło to do powstania państwa albańskiego, podczas gdy z drugiej strony Serbia stawała się coraz silniejsza. Serbia kontynuowała ekspansję, anektując niektóre obszary zamieszkane głównie przez Albańczyków, w tym Kosowo. Od tego momentu historia Kosowa i Albanii była zupełnie inna. Pod rządami Serbii wielu etnicznych Albańczyków było uciskanych i tylko w ograniczonym stopniu mogli praktykować własną kulturę i tradycje. W rezultacie w Kosowie wcześnie wybuchły ruchy niepodległościowe. Albańczycy opowiedzieli się po stronie Austrii podczas I wojny światowej, która na krótko wyzwoliła Kosowo spod serbskich rządów. Jak jednak wiemy, Austria stanęła po stronie przegranych, co oznaczało, że niepodległość była krótkotrwała. W rezultacie kosowscy politycy już wtedy rozważali zjednoczenie z Albanią jako alternatywne rozwiązanie. Zwrócili się do aliantów na konferencji pokojowej w Paryżu, ale ich prośba została całkowicie zignorowana. Kosowo przypadło zatem Jugosławii, która była zdominowana przez Serbię. W czasie II wojny światowej miała miejsce kolejna, faktycznie udana próba. W 1941 roku mocarstwa osi utworzyły Królestwo Wielkiej Albanii, które znajdowało się pod panowaniem Włoch. Obejmowało ono również obszary Kosowa zamieszkane przez Albańczyków. Jednak i to królestwo było krótkotrwałe i zakończyło się wraz z wyzwoleniem Tyranei przez aliantów. Sytuacja sprzed wojny została przywrócona, a Kosowo powróciło do Jugosławii. Powtarzały się powstania albańskiej większości, która stanowiła prawie 90% Kosowa i która opierała się polityce serbizacji.
Kiedy Jugosławia się rozpadła, walki o Kosowo były szczególnie zacięte i w 1898 roku wybuchła wojna kosowska, w której interweniowało również NATO. Kosowo zostało następnie oddane pod administrację Organizacji Narodów Zjednoczonych, która jednak nie znalazła trwałego rozwiązania. W rezultacie Kosowo jednostronnie ogłosiło niepodległość w roku 2008, choć nadal jest uznawane tylko przez 115 państw ONZ. Albański minister spraw zagranicznych oświadczył wówczas, że długoterminowym celem musi być zjednoczenie z Albanią. Od tego czasu ten plan zjednoczenia był wspierany przez prawie wszystkich premierów Kosowa. Negocjacje z Serbią odbywały się wielokrotnie, ale jak dotąd zakończyły się niepowodzeniem. Mówi się również, że rząd zadeklarował cesję północnej enklawy, która jest zamieszkana głównie przez Serbów, jako quid pro quo. Jednak propozycja cesji terytorium jest bardzo niepopularna wśród ludności Kosowa, a wielu międzynarodowych graczy, w tym Niemcy, odrzuca tę propozycję. Istnieją obawy o dalszą fragmentację regionu, co może również podsycić problemy w sąsiednich państwach Bośni i Macedonii Północnej. Nawiasem mówiąc, w sondażu przeprowadzonym w 2010 roku 81% kosowskich Albańczyków i 62% respondentów w Albanii opowiedziało się za utworzeniem Wielkiej Albanii składającej się z Albanii, Kosowa i części Macedonii Północnej. Ponieważ jednak zjednoczenie wydaje się bardzo trudne w obecnej sytuacji, wielu z nich postrzega członkostwo w UE i NATO jako odpowiednie rozwiązanie dla pokonania granic. Albania jest członkiem NATO od 2009 roku i ma również dobre perspektywy przystąpienia do UE. Jednak sytuacja w Kosowie pozostaje trudna. Powtarzają się starcia między Serbami i Albańczykami. A UE daje jasno do zrozumienia, że nie będzie perspektywy przystąpienia, dopóki sytuacja na miejscu pozostanie nierozwiązana. Wiele osób spekuluje również, że Albania dołączy do UE tak szybko, jak to możliwe. Dołączając do UE, Kosowo również dołączyłoby do Unii, a tym samym mogłoby oderwać się od Serbii. Nie ma jednak wątpliwości, że przyłączenie Albanii doprowadziłoby do dalszych manewrów wojskowych ze strony Serbii. Zarówno Rosja, jak i Chiny nadal zwiększają swoją obecność w Serbii, a UE z pewnością chciałaby uniknąć takiej konfrontacji. Tak więc, jak to często bywa na Bałkanach, sytuacja pozostaje skomplikowana.